Ktoś tu jest?
Ty nie wiem, coś jest ze spadochronem, więc zrobiło. Chyba się wyłączył mój.
Nie.
No ja nie mam spadochronu, zielony jest. Skina nie mam.
No to zaczynamy.
Czemu grasz pierwszą osobę?
Ja nie gram pierwszej osoby.
Znaczy właśnie trzecią.
No bo lubię. No tak, ja tak grałem od początku. Mogę grać na trzeciej, ale ciężej mi jest, bo ja nic nie widzę.
A gdzie ten twój ten kolega?
Jaki?
No ten Maro, no.
Marek? Gra sobie gdzieś tam. Wow.
Zaczyna. Ace'em dobrze mi się nawet gra.
No to git.
Jak kiedyś M-ku ciągle grałem, bo mam chyba, nie wiem, który tu poziom na niej. Największy mam poziom na MC, co nie? Tak teraz Ace'em zacząłem grać. A M-ku to strasznie już nie gram. Jak ktoś powiedział, że siódemki są lepsze, to ciągle na siódemkach jadę.
Dobra, kałach. I jakaś snajpa. Jezu, mam sztywne ręce. Wow! Może miałem full HP. Jakąś furkę.
Tam lutowałem. Chyba.
Dobra, mam snajpę. Jadziem. Jakiś sprzęt do jazdy się przydał. Do drogi trzeba biec. Miał być ten nowy silnik w tym PUBG i nie ma.
No.
Oszukali mędy.
Zrobię nowy silnik. Tak to nic nie da.
Nie no, będzie pewien, będą te DLS-y i takie tam.
Nawet strefy mamy, popatrz.
No.
Gramy później na boty? <laughs>
Swobodny?
No. A masz ten, a jo, ty możemy grać przecież rankiedy. Kurwa, wiesz co tam się odpierdala? Chłopie.
Tam 60 jest playerów tylko, nie?
No, tam kurwa każdy się chowa po domkach, kurwa, tak się boją. A chyba, że grasz z randomami, to oni tam wyjebane mają, co nie? Ale tak jak teamowo grasz, masz zespół? Kurde.
Każdy się chowa.
Ja tam rankedów zagrałem, nie wiem, z 5 może.
Jaką masz rangę?
Jak to co miesiąc nowy sezon jest.
No tak.
No ja ostatni raz rankedy grałem, nie wiem, rok temu.
A. Za rangę dostajesz też nagrody na koniec sezonu.
No, jakąś tam skrzynkę śmieszną, czy tam skina, do dupy mi to.
No różnie, zależy od rangi.
No wiem. Pójdziesz po te auto pójdziesz?
To się powinno sprawdzać, czy masz pracę na przykład, czy przepustkę kupujesz, czy nie.
Auto weźmiesz?
No wezmę, no.
Spingowane. Czy co ja chcę? Lunetkę.
Leczyć się.
Nie wiem, ktoś tu słyszę? Czy mi się wydaje? No tu skin jest.
Na VSS-ie pewnie, co?
Ej, to chyba ktoś tu jest.
Na VSS-ie? Na czym ten skin jest?
Na MP5.
Bo tu czasem są skiny właśnie. Ale to rzadko, no.
Tak? Mhm.
Się wydaje, że boty mogą ten rzucać, albo po prostu się tak respią. Bo ostatnio ten szalak.
Jest ktoś, jest.
Gdzie niby?
Przede mną.
Nie ma nikogo, co ty pierdolisz?
Jest! Tu gdzieś.
Pierdolisz. Ty, otwarte też tu jest.
Coś tu jest. I raczej chyba player, no bo boty by tak się nie kitrały.
Widzę strzał. Weź wychyl. Ja cię będę osłaniał. Albo ustań w miejscu. O!
To ty?
Rzuca coś, nie? Ej, podchodzi cię, tutaj, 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 typ cię podchodzi.
No widzę, widzę. Nara. Ja już go słyszałem jak...
Ale ktoś jeszcze jest.
Nie, on jest solo. Ja już słyszałem, jak on mi tupnął tam.
To kto mi granata rzucił?
No ten gościo. On jest solo. Zgubił kolegę.
Kanister nam niepotrzebny, co nie?
Nie. Jezu, po co mi tyle bandaży? Jadzie, o.
Kurwa.
Aha.
Upsik. Daj pokierować. No. Ty nagrywaj, jak mistrzu gra.
Nagrywa się. Sprawdzasz. Tak.
Dobra, mam więcej FPS-ów, mogę napierdalać ich.
Dawaj. Aha.
Aha, sorry, w mapę patrzyłem. <laughs>
<clears throat> Dobra, droga blisko jest.
Ty polecimy tu na odradzanie się? To będziemy kampić na kogoś tam może. Ktoś będzie chciał wejść. Potem trzeba bez auta, bo będzie psioźda.
Samochód chcę.
Motocyklem? O nie, my god.
Gdzie masz jakieś bliżej auto? Coś tutaj stoi? Nie.
No looted. Masz tu berylka, zobacz sobie berylka mojego.
Ja nie, ja mam kałacha. Ja dziękuję.
Chujowy, no ale zobacz. Ten beryl, co nie?
Znaczy skin?
No.
A to jest jakiś taki lepsiejszy?
No, niby progresywny czy coś takiego.
A, no to nie, ładne.
Można go ulepszać na pewno.
No to twój czy po kimś?
Jak po kimś. Można kupywać.
No nie. No nie, no że podniosłeś po kimś.
Nie, no ten mój.
Dobra, po tego skuterka.
To jest też powiększony.
Ja już mam full. O ty złodzieju. Dawaj po ten motorek jedź.
No a gdzie jest ten motorek?
No pingu.
Może tym motorkiem w auto walnę, może się od... A tam dalej jeszcze jest samochodzik.
No zima, dobra.
No to za lunetę masz.
Trzy, trójka.
To ty?
Ta, trenuję.
No i mówiłem, tu będą odradzać się, zobaczysz.
Może idę? Może i nie.
Aha.
Co? Co masz typa tam? Nie.
Nie.
Trafiłem?
Chyba że lecimy na górkę. No to ty strzelałeś.
No dropa dawaj.
Gdzie trup?
Za tobą. Tylko nie rozjedź.
Go.
Gdzie drop?
No wprost.
A, to po nas będzie, chłopie.
No nie wiem, zależy. Jak leży.
Później na tą górkę można wjechać.
Można coś podkraść i w nogi. A i tak masz po drodze do strefy. Dawaj na czerwoną skrzynkę. Hamuj.
Ja to jadę.
No to boisz się? AWM.
Nie wiem, dziwne tekstury mi się zrobiły.
Tu masz skrzynkę masz. Znaczy kask trójkę, co ja gadam. Nikogo nie było. Wyginamy. Bo bali się. O!
Tłumiką. O, gili, zobacz. Kolejna trójka.
Ja już mam full. A nie, zostawiłem.
O, Linux. Bierz go czy nie?
Nie, ja mam AWM, a nie chcę. Ty weź se. Gdzie mało strzelać? O, puka.
Kurwa, dawaj.
Siadasz? Ja mam lunetę trójkę. Czemu? Był jakiś skop tutaj?
Stój, stój.
Nogi.
Na domki, super. Dawaj tutaj, na żółty.
Ja do strefy jadę. A, dobra, okej.
Było drogo jechać, tu pewnie ktoś jest.
Może idę? Zamek.
Nie no, nie, to kurwa, gdzie ty jedziesz? O, raz mi się tu typ skampił, co nie?
Trudno.
I kurwa nie widziałem, że on tu jest i kurwa do mnie zaczął strzelać i tak go zabiłem.
Ale ty co potrzebujesz?
Ja? No nic, a co? Mam wszystko na 3.
Okej.
Tu uważaj, bo paliwa nie mamy. Co, tu będziemy kampić?
Jakie dźwięki.
Ty, zbagował się. Zobacz. Widzisz mnie?
No tak.
Jak mnie widzisz?
No normalnie widzę cię.
Aha, to mi się tekstura zbagowała.
Ty, lecą.
Dobra. No bo ja mam tu teksturę. Mnie nie widać ogólnie.
Bo ty masz tą grę na ultra low i dlatego.
No.
Kurwa, żeś zjebał.
No nic, czekamy. Będziemy kampić.
Czwórkę mam chujową. A wiesz, że tym, jak masz czwórkę, to ten plusik się zmniejsza, jak patrzysz na ten, na niebo.
Może i ta.
I co teraz robimy? No, chujowa pozycja, powiem ci szczerze.
Wsiadaj.
Nie no, chyba zostajemy. No ej, no zostajemy.
Ale może... O nie, mało paliwa, dobra. Nie tykam tego.
Tu mamy kolejne.
No to dawaj. Jedzie coś? Strzelają. Nie, jedzie tam coś, no. Zima jedzie. Samolocik.
No tam na domkach są.
Pakuj, mandziur.
Warto.
No nie wiem, kurde. Robię cokolwiek, żeby się nie nudziło. Kolejny drop, tłusty. Ale już nie jadę na niego. Już nie ryzykuję. Tutaj stanę może, co?
Kurwa.
Czy nie?
Tak po chuju.
No.
Na domkach są tutaj pewnie.
Przybiję oponkę, oponkę. No, czekajmy. Nie jest źle tutaj.
Tam opony rozpierdala, to będziesz pewnie, że jest źle.
Są frajery tam. Walo.
Chyba tak. Mogą strefy nie mieć, ale nam samochód rozpierdala. Biegnie tu. Tam widziałem typa.
Dwóch wyskoczyło.
Kurwa, ja to nie strzelam.
Na pingu są.
Ta, pojechała.
Z domku wylazł. Dobra, czekamy dalej. Dobra, nie będą mieli strefy. Na pingu jest dwóch typa.
Chujowa strefa.
No ale jesteśmy jakby w zonie.
Pamiętaj, że jeszcze tu mamy kogoś na pewno.
No dobra. Góra.
Ja, nie, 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 nie strzelaj. Jadą do nas. Tu, jadą autem, przygotuj się. O, pojechali.
Ej, z lewej dostaniesz, nie? Ej. Tam są typy.
O, już wali do ciebie. No, z nimi jest chyba.
Kurwa i z prawej jeszcze. Weź oznacz mi.
Skąd oni walą?
No z prawej gdzieś.
Dawaj, uciekamy, chodź. Biegnij.
Ciekawe gdzie.
Tam zaparkował. Tu jest. Lagi mam jakieś chyba. Nie możemy odjechać tym? Możemy, dawaj.
Dzięki. Kurwa, nie żyję już przez się.
Leć się. <clears throat> No prawo, na prawo typ jest.
Ja pierdolę. No żebyś tu na prawo to typ jest.
Tu parkuję.
Tu typy są.
Jest sa.
Nie no, spierdzielaj stąd, tu typy są.
Widziałem, przy płotku jest. Nie wychylaj się. Dobra, nie ma tego. 0 HP. <laughs> Dobra, następnym razem ty, Keru.
O.
No nie wiadomo gdzie stanąć, ty.
Ale po co my stamtąd odjeżdżaliśmy? Smoki mieliśmy przecież.
Nie wiedziałem co robić, kurde, szczerze.
<laughs> Ja nie mogę. Ten Linux to kurwa jakieś chujostwo, no to.